Z tego kartonu mleka rodzi się wilk, nie mleko. Przez to jest codziennie dręczony aż do łez. Lekarz stwierdził, że to rzadka choroba i nic nie da się zrobić. Matka zrozpaczona porzuciła go. Od tej pory zawsze nosił czapkę. Przyjaciele wyśmiewali go, zdejmując czapkę, by drwić z jego imienia. Nie mógł tego znieść, aż zobaczył dziwną reklamę w TV. Otwarto nowy salon fryzjerski oferujący metamorfozy takim jak on. Natychmiast pobiegł tam, błagając fryzjera o pomoc. Fryzjer zgodził się spojrzeć, ale gdy zdjął plaster, był w szoku. Nigdy nie widział tak fatalnej linii włosów. Po długich namowach fryzjer zgodził się pomóc. Najpierw nałożył dżem jagodowy i napisał „mleko”, ale się rozpuściło. Potem użył miodu, jagód i pianek, ale wszystko odpadło. Fryzjer stwierdził, że jest wyjątkowy. Subskrybuj, jeśli wilk jest uroczy.